Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Dziś pogadamy o tych listwach z PowerConem, bo pytaliście, skąd mam te listwy, gdzie to można kupić. No powiem tak, w tej chwili nie można tego nigdzie kupić, ale opowiem wam, gdzie to kupiłem i jakie przeszedłem cyrki, że tak powiem, próbując kupić to teraz po raz kolejny. Okazuje się, że nigdzie tego nie ma, ale zaraz wam o tym wszystkim opowiem, to zapraszam do oglądania. Nie dajcie się nabrać, kupujecie sobie taką listwę, tak? Tutaj jest opisane, co to za listwa. I nie dajcie się nabrać, bo na przykład na Allegro wszyscy sprzedawcy mają na zdjęciu coś innego. Wszyscy sprzedawcy mają na zdjęciu listwę półtora U. Zobaczcie, że to jest listwa wysokości jeden U, tak? Listwa półtora U wygląda tak. Jest tutaj większa. I ja chciałem kupić taką listwę, półtora U. I na zdjęciach taka jest, a dostajecie taką listwę, więc na te Alanteki to nie dajcie się nabrać, bo na zdjęciach pokazują co innego, a przysyłają wam co innego, więc jeżeli chcecie taką jeden U, to ok, ale jeżeli chcecie półtora U, taką jak widzicie na zdjęciach, to nie polecam, bo po prostu to jest ściema. Zamawiałem półtora U, a przysłali jeden U. I zamawiałem też od innego sprzedawcy i też chciałem taką półtora U, tą większą, i znowu mi przysłali drugą taką, tak? Od razu ją odesłałem, no bo nie chcę takiej, a tej nie odsyłałem, tą tutaj akurat rozkręciłem, żeby zajrzeć do środka, czy ona jest w ogóle coś warta, czy nie. I ja ją skręcę z powrotem, ona jest nówka sztuka, wszystko tutaj tak pod tym względem no jest ok, tylko po prostu wymiar jest nie ten, co chciałem, nie? Także ja ją skręcę z powrotem i ja ją wrzucę do skrzyni razem ze sprzętami Sony. Jak widzicie gdzieś Alantec, to omijać szerokim łukiem, bo sprzedają zupełnie coś innego niż na zdjęciach mają. Takie jest moje zdanie, czy się to komu podoba, czy nie. Nie kłamię, mówię tak jak jest. Pisaliście mi tutaj w komentarzu, gdzie taką listwę kupiłeś, skąd to masz i tak dalej. Tak jak napisałem w tamtym komentarzu, to było z firmy Bowi, ale to było dobre dziesięć lat temu. Ja kupiłem sobie dwie takie listwy i chętnie dokupiłbym sobie też dwie, no bo mam tylko dwie takie, tak? Chciałem sobie jeszcze dwie dokupić, miałbym cztery. Okazuje się, że nigdzie tego nie można kupić i dlatego zamawiałem te listwy, żeby, żeby kupić chociaż taką, a te, te, te wszystkie tutaj PowerCona, no to przecież można dorobić samemu, można odciąć kabel i dorobić PowerCona samemu. Taki miałem zamiar. Ale okazuje się, że wszystkie listwy, jakie są w tej chwili dostępne półtora U, no bo wiecie, jakbym chciał jeden U, no to jest tego pełno. Ale półtora U nie ma tych listw z normalnymi bolcami. Nie ma ani jednej sztuki. Przekopałem cały internet. Nie ma. Wszystkie są z niemieckimi Uniszuko. O, właśnie takie. Te niemieckie Schuko, a nie ma normalnego bolca, tak? A jak chcesz z normalnym bolcem, nie ma. Są tylko jeden U Takie te niskie, no to mają normalne bolce. No to słuchajcie, co pomyślałem. Pomyślałem, że kupię sobie coś takiego. To wziąłem sobie taką i rzeczywiście jest półtora U tego typu, jeżeli chodzi o rozmiar. Więc kupiłem taką z Intellinetu, żeby mieć tą ramkę tutaj szeroką, tak? Ale ona miała takie bolce Uniszuko. I stwierdziłem, że kupię sobie również inne listwy z normalnymi bolcami, żeby przełożyć ten środek, ten wkład tutaj, tak? Bo to się wysuwa i można ten wkład przełożyć. Ona już jest rozebrana, już ją rozebrałem i dokupiłem też taką biurkową listwę i ona miała też normalne bolce i ja to już przełożyłem do tego Intellineta i to mam tutaj, zaraz wam to pokażę. W tej ramie, którą teraz trzymam, w tym aluminium z Intellinet, tak? W tym był ten środek z tymi bolcami Uniszuko niemieckimi, tak? Dlatego to wyciągnąłem i już to wstawiłem tutaj, tak? A kupiłem właśnie tą listwę tutaj stołową do montażu w stołach. To się robi dziurę, dziurę się robi w stole i ona po prostu wjeżdża w dół. Można wyciągać ją pionowo ze stołu, nie? To, <laughs> to już wyciągnąłem ten środek z bolcami i mam go tam na stole, a tutaj włożyłem ten środek z tego Intellinetu, tak? Chyba, chyba wiecie, o co chodzi, tak? Wysunąłem, zobaczcie, to się, o, widzicie, to się da wysunąć, tak? To wszystko wyjeżdża i, i już to, no po prostu nie nagrywałem wam od początku, tylko ten środek wyciągnąłem, już go przełożyłem tam, to mi nie jest potrzebne, a tamten środek wsunąłem sobie, sobie tutaj. No i tamten był w ogóle na sześć gniazd, <laughs> a jak ja chcę mieć na osiem, to jeszcze właśnie kupiłem jedną taką krótką, jedną taką krótką na dwa gniazda i wziąłem te dwa gniazda i, i dołożyłem i jest osiem. Teraz jeszcze tutaj muszę wsunąć tą, tą, tą pokrywkę i jeszcze dorobić PowerCona i będę miał taką listwę jak tutaj. Skoro nie można tego kupić, to trzeba kombinować, widzicie, z trzech listw. Także musiałem kupić w sumie trzy listwy, tak? Czyli jedną taką, z której biorę ramę, jedną taką, z której brałem środki i jedną taką, z której też brałem środki. I z tych wszystkich dopiero mogę poskładać sobie coś takiego i będę miał jeszcze jedną. No i jak będę chciał jeszcze jedną, tą czwartą, żeby mieć, tak jak mówiłem, to będę musiał kupić jeszcze raz taki zestaw trzech sztuk, czyli znowu taki Intellinet, z którego wezmę ramę, taki, z którego wezmę środek i taki, z którego wezmę środek. Tak? Tak to wygląda. Także, także mimo, że to nie jest już dostępne, no to ja to sobie dam radę zrobić. I będę miał kolejne takie listwy, tylko jeszcze trzeba PowerCona dołożyć, tak? Bo tutaj były kable, tu były normalnie, zobaczcie, tutaj były normalnie, normalnie kable w tych listwach, tu już odciąłem ten kabel.
I teraz tutaj właśnie będę zakładał PowerCona i dzięki temu uzyskam coś takiego, jak tutaj miałem. Także zobaczcie, to nie jest wcale takie proste. No i z tych wszystkich listw, no to zostało tutaj parę zaślepek, narożników i tak dalej. Ta jest tutaj najdłuższa, więc z tej tutaj przytnę dokładnie takie, taki, taką samą zaślepkę jak tutaj z tej strony, no to taką samą muszę zrobić z tej. Ja już to sobie tutaj odrysowałem. Tutaj muszę to obciąć, tak jak jest ta linia, tak muszę to obciąć. No i, i listwa będzie prawie gotowa, bo jeszcze trzeba założyć PowerCona. Także ogólnie nie myślcie, że to się opłaca, bo to się tak naprawdę nie opłaca zrobienie czegoś takiego teraz. Jeżeli to nie jest dostępne, gotowe, to, to się nie opłaca, no ale ja tutaj po prostu pokazuję, że da się. Da się, nawet jeżeli to nie jest dostępne, to się da to zrobić. No ale koszty tutaj niestety są, są spore, no bo teraz tak, musimy mieć aż trzy listwy i PowerCon i już nie mówiąc jeszcze o tych, o tych tutaj y, snap clampach, tak? Także y, łącznie to wychodzi tak, y, ta listwa to jest sto sześćdziesiąt cztery złote. Ta to było chyba sto trzydzieści dwa, ta to chyba było sto osiem, o ile się nie mylę. Tak, i to nam razem daje jakieś trzysta osiemdziesiąt złotych, te trzy listwy. Teraz do tego jeszcze dojdzie PowerCon za około dwadzieścia złotych. Ja już to policzyłem, że to wyjdzie dokładnie czterysta jeden złotych. czterysta jeden złotych. I teraz pomyślcie sobie, że te snap clampy, jak ja ostatnio sobie kupowałem tych snap clampów dużo, to były po pięćdziesiąt pięć złotych, ale ostatnio to było jakieś pięć sześć lat temu, bo wtedy sobie dokupowałem ostatnie sztuki i przez ten czas, przez ostatnie sześć lat nie potrzebowałem więcej, bo miałem tam jeszcze parę na zapas, więc przez ostatnie sześć lat nie kupowałem tego, a podejrzewam, że te snap clampy chyba podrożały i chyba już nie są po pięćdziesiąt pięć złotych. Ale załóżmy, że są po pięćdziesiąt pięć, to do tych czterystu jeden za dwa snap clampy musimy doliczyć jeszcze sto dziesięć, czyli nam wychodzi pięćset jedenaście złotych za taką listwę. pięćset jedenaście złotych, żeby mieć taki komplet, jak tutaj trzymam z tymi snap clampami z Duratruss. Także czy warto za to dać pięćset jedenaście? Teraz wyobraźcie sobie dwie sztuki, mamy tysiąc dwadzieścia dwa złote za dwie takie listwy. <laughs> Co wy na to?
Dobra, już prawie wszystko gotowe. Tutaj ta zaślepka już jest dopasowana, wszystko jest tutaj ok. Tutaj to jest ten bok, z którego wychodził kabel. Oryginalnie z tego wychodził tutaj przewód. To było tak, nie? Z tego wychodził przewód. A teraz w tym miejscu będzie PowerCon. Tak, więc tutaj będę musiał jeszcze PowerCona tylko założyć i to już będzie gotowe. Został mi taki wyłącznik od tego. To sobie zostawię, może mi się do czegoś przyda taki wyłącznik z klapką. Z klapką zabezpieczającą. Eh, może będzie do czegoś potrzebny. W razie co, jego też można wyciągnąć z tej, z tej obudowy z klapką i będzie normalny wyłącznik, więc tylko to sobie zostawiłem. Tak zdecydowałem, że reszta, reszta będzie wyrzucona, także z tych trzech listw, z tych trzech listw to tak naprawdę będzie zrobiona jedna. Zostanie tylko wyłącznik i kable, bo myślałem też tak, że te gniazdka Schuko przełożę do jednej z tych, ale nie, to za bardzo tutaj za dużo, za dużo roboty, więc to po prostu wywalam od razu do kosza. Te blachy idą na złom. Zostały kable z tej jednej, którą właśnie chcę no, wykorzystać, z tej Intellinet, no to został trzymetrowy, a z tych dwóch pozostałych zostały dwumetrowe. Bardzo fajne, także takie kabelki mogą się przydać. Wykorzystam je do czegoś. To nie są te takie sztywne, tylko, tylko są takie normalne, miękkie, także, także mogę je do czegoś wykorzystać. Dwa dwumetrowe, jeden trzymetrowy. Jak będę potrzebował na przykład powercony, to wystarczy tylko założyć tą niebieską wtyczkę i, i mam gotowe. Czy to dwa metry, czy trzy metry. No i, i mogę to wykorzystać, także to sobie zostawię. No i to w sumie tyle, co zostało z tych listw, nie? No i w międzyczasie, żeby porównać, kupiłem jeszcze jedną listwę, której właśnie widzicie teraz, teraz otwieranie paczki. Także jeszcze taki pomysł mi tutaj wpadł, no bo jest metalowa ta listwa, więc również są wsunięte te gniazdka bokiem. To kupiłem jeszcze taką, żeby zobaczyć, czy może takie były, byłyby dobre, żeby przełożyć, przełożyć po prostu w miejsce gniazdek Schuko. Ja oczywiście tam to już zrobiłem, więc, więc to tylko wziąłem do obejrzenia. I teraz tak, zobaczcie, już mam to rozkręcone. Już to zdążyłem rozkręcić. Zobaczcie, tutaj jest jeden bok. Tutaj drugi właśnie odkręciłem. O, tutaj jest ten, ten drugi bok. Tutaj jest to wyjście na kabel. Tak wygląda ten drugi bok. No a to, co było w środku, no to wygląda tak. Zobaczcie, tak wygląda ta listwa tutaj z gniazdkami. Tak. I tutaj ten jej tył jest troszeczkę inaczej niż, niż tutaj było w tej, bo w tej ten tył jest taki przykryty takimi, takimi, takim paskiem po prostu plastikowym, a tutaj jest zabudowany w całości taką, taką pokrywą, ale ogólnie tutaj od spodu to wygląda identycznie, też są takie, takie kołeczki pod spodem, tylko po prostu nie jest taki, taki pasek, tylko jest cała taka obudowa, więc, więc po zamknięciu to jest całe tak zabudowane, no i to jest wsunięte tutaj, wsunięte też w tą, w tą szynę, tak to wygląda. Generalnie to jest tutaj gorsze, bo ta szyna ma plastikowe boki, więc jest gorsza zdecydowanie od tamtej, bo ta ma metalowe i ta jest dużo grubsza, jest sztywna, mocna, a ta tutaj, no jedną ręką nie jestem w stanie tego pokazać, ale ona się wygina na boki, jest z cieńszego, z cieńszego materiału, więc ta się tutaj nie nadaje. Jedynie, jedynie no, mogłaby się nadawać po to, żeby cały ten środek no, przełożyć, tak jak to zrobiłem tutaj, żeby przełożyć do tej szyny, do środka, więc jest taka opcja, że zamiast tamtych dwóch listw, które rozebrałem, żeby ten środek włożyć tutaj, no to równie dobrze mógłbym kupić taką listwę i ten środek włożyć tutaj, ale nie byłoby to takie proste, trzeba by było troszeczkę tutaj ten plastyk po bokach wzdłuż przeszlifować, troszeczkę przeszlifować, bo tutaj jest troszeczkę inny kształt tych rowków i tam jest też troszeczkę inny kształt rowków, więc jakby to po długości cały ten plastyczek tutaj przeszlifować, no to to też by się wsunęło. O, tu jeszcze raz mogę Wam pokazać. Widzicie, minimalnie się to różni. Troszeczkę są inne te, te listwy, ale tak samo to jest, tak samo to jest, zobaczcie, tutaj wsuwane. Tak, można to tutaj wsunąć i o, tak, teraz jeszcze założę tylko tą pokrywkę tutaj i, i tą listwę sobie zostawię, bo ona może mi się tutaj przydać do czegoś, ale do grania, no to, no to wiadomo, że, że sobie wezmę, wezmę tą, ale przynajmniej mam teraz sprawdzone i wiem, że jak będę chciał jeszcze jedną sobie zrobić i dokupić, no to już wiem, że do tej ramki, że do tej ramki mogę zamiast tamtych dwóch listw, które tutaj użyłem, że mogę kupić taką i że ten środek z niej po lekkim przyszlifowaniu tego plastyczku, ten środek z takiej listwy, o właśnie z takiej, też będzie pasował mi do tego. Ok, także mam już założonego PowerCona, przylutowane, podłączone, ten ground jeszcze tutaj dokręcę tylko i, i tutaj te dwie śrubeczki, no i ta, ta zaślepka tutaj i będzie zaraz wszystko gotowe. No i dobra, gotowe, poskręcane, PowerCon założony, z drugiej strony tak. Tutaj miejsce na przykręcenie tych haków, także haki mogę w każdej chwili sobie przykręcić. Nie ma problemu.
Tak wygląda tutaj. Różni się od tamtej tylko tym, że ma napis Intellinet tutaj. Tamta nie ma napisu. No i tamta ma te czerwone blokady w gniazdkach, ta nie ma wcale blokad, ale to nawet, nawet lepiej, szczerze mówiąc, bo lżej wtyczki wchodzą. No tutaj PowerCon, oryginalny Neutrik. Wszystko identycznie tak jak w tych moich listwach, które już tutaj miałem. Wszystko jest dokładnie tak samo. Takie same wymiary, takie same odległości <laughs> tutaj między gniazdkami i wszystko, tylko ta ma po prostu tutaj ten napis, a ta nie ma napisu. No i tak jak mówiłem, te blokady w środku, ale tak naprawdę to te blokady to ja bym szczerze mówiąc wywalił, bo ciężej się wtyczki wkłada, nie? Tu jak nie ma blokad, to lżej wtyczki wchodzą, także pod tym względem jest nawet bardziej spoko. No i to tyle w sumie. Haki, no to sobie jeszcze mogę dokupić i, i w każdej chwili przykręcić, bo one są wkręcane po prostu na śruby M dziesięć. Udało się, drogo niestety, nie opłaca się, ale da się, tak? Wystarczy chcieć i wszystko się da. Mimo że tego nie produkują, to można coś takiego sobie ogarnąć. <laughs> No, dziesięć można by było zwykłych kupić za te pieniądze. dziesięć zwykłych listw za te pieniądze by wyszło, no ale, ale miała być taka, identyczna, no i jest. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!